Idziemy trasą Ancient Forest. To co wtedy było? Starożytny, starożytny las prehistoryczny. Jeszcze jedno drzewo, jeszcze Jezus jeszcze już był. A ono już rosło sobie. Idź dalej. Dawaj Jezu. Dawaj Jezu, poszła. Ale fajną trasę zrobili. No chodź, no co ty się zastanawiasz? Taka fajna trasa. No idź. Patrz, jakie drzewka, wow. Ale ładne drzewka. Ojajaj. Gdzieś tu jest osobna trasa jakaś. Do parkingu. Wow. To już są drzewa. Potężne, co? Aha. No. Patrz, jakie ładne drzewka. Super. To ona ledwo idzie. Ale fajnie. To już są drzewa. czterysta lat minimum. No? To już są drzewa, Ela.